Cześć, jesteśmy dzisiaj w malowniczym Krakowie, a moim i waszym gościem będzie Kajetan Woyciechowski, właściciel K W Hotel. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak zarządzać prawie sześcioma tysiącami hoteli, oglądajcie. Cześć.
Cześć.
Powiedz mi, czym jest K W Hotel?
K W Hotel jest programem recepcyjnym, służy do zarządzania wszystkimi tymi najbardziej nawet skomplikowanymi rzeczami wymagającymi do obsługi hotelu.
Powiedz mi, jaka jest geneza marki, jak zrodził się ten pomysł?
Pomysł zrodził się dosyć dawno, bo piętnaście lat temu, kiedy wyjechałem z trójką swoich znajomych nad morze, to był wysoki sezon. To były jeszcze czasy, gdy internet nie był taki popularny i wszystkie rezerwacje tak naprawdę robiło się dopiero na miejscu, chodząc od hotelu do hotelu. I w ten sposób trafiliśmy do takiego dużego pensjonatu. On miał ponad sześćdziesiąt pokoi i pan, aby sprawdzić, czy są dla nas dostępne miejsce, na dwóch stronach rozłożył taką ogromną płachtę, w której właśnie miał wypisane wszystkie numerki pokoi i szukał, czy znajdzie dla nas dwa wolne pokoje. I tak zrodził się pomysł i stworzyłem grafik rezerwacyjny, który opublikowałem w pierwszej kolejności za darmo w internecie. I ten pomysł tak się spodobał, był na tyle prosty, intuicyjny, że klienci, wtedy jeszcze nie klienci, ale osoby używające tego grafiku, pisali do nas, do mnie prośby, aby jeszcze coś dodać, co im uprości pracę.
Okej, w takim razie powiedz mi tak dokładniej, w czym się specjalizujecie?
Specjalizujemy się w pełnej automatyzacji hoteli. Nasz program jest swego rodzaju centrum zarządzania danym obiektem i również integratorem. Centrum zarządzania to znaczy, że to w nim mamy wszystkie rezerwacje, którymi zarządzamy, to w nim zarządzamy płatnościami i, i całą księgowością. Natomiast jeśli chodzi o integrację, no to oczywiście jesteśmy zintegrowani z wszystkimi najpopularniejszymi portalami rezerwacyjnymi typu booking kropka com, ale współpracujemy również, albo nasz system integruje się z kasami fiskalnymi, z zamkami hotelowymi, z bramkami płatności, czyli wszystkimi tymi urządzeniami preferencyjnymi które, i systemami, które są wymagane w tej branży.
Mhm. No właśnie, a propos płatności. E, płatności są ważne według Ciebie w takim systemie?
Płatności są bardzo ważne, przede wszystkim od strony klienta. Wiadomo, że w dzisiejszych czasach klienci nie lubią czekać i aby klient zdobywał klientów, ten proces sam dokonywania rezerwacji musi trwać bardzo szybko. Czyli klient, nasz gość potencjalny przez telefon komórkowy musi w kilka dosłownie sekund znaleźć miejsce, którego szuka oraz za nie zapłacić, bo tylko i wyłącznie jeśli zapłaci, on jest pewny, że to zagwarantuje jego pobyt i już może przestać myśleć o tym wyjeździe na przykład.
Mhm.
A działacie tylko w Polsce, czy też na skalę międzynarodową?
Nie, nie, działamy na skalę międzynarodową. W Polsce oczywiście jako nasz kraj ojczysty, gdzie powstaje program tutaj w Krakowie, mamy około dwóch i pół tysiąca klientów. Natomiast ponieważ program już rozwijamy intensywnie od dziesięciu lat, w tym momencie został przetłumaczony na dwadzieścia dwie wersje językowe i w związku z tym wykorzystywany jest również za granicą, gdzie mamy ponad trzy tysiące klientów.
Jacy są wasi najwięksi klienci?
Jeden z naszych największych klientów jest to tak naprawdę sieć siedemnastu hoteli i w naszym programie posiada bazę ponad dwóch tysięcy pokoi. Natomiast z racji tego, że system jest takim systemem typu apartamentowego, butikowego, naszym największym klientem takim pojedynczym to jest firma wynajmująca apartamenty w Sopocie i w całym Trójmieście ma ich około pięciuset.
A jakie plany na dalszy rozwój firmy?
Tworzymy w tym momencie system, który w stu procentach będzie dostosowany do, automa- do autonomicznych hoteli, to znaczy hoteli takich, które, które nie mają recepcji, które są bezobsługowo. Właściciel takimi obiektami będzie mógł zarządzać tylko i wyłącznie przez telefon komórkowy, a jedyne osoby, które będzie musiał zatrudnić, no to będą panie sprzątające, które też na telefonie dzień wcześniej zobaczą, co je czeka następnego dnia.
A co Was wyróżnia na rynku? W czym jesteście lepsi od konkurencji?
Myślę, że jest to przede wszystkim prostota w używaniu naszego systemu i jego duża uniwersalność, również nasza elastyczność, ponieważ praktycznie wszystkie funkcje w naszym systemie to są funkcje, które zgłosili nasi klienci, które wykonywaliśmy zgodnie z ich wytycznymi.
Mhm. A tak prywatnie, kto Cię najbardziej inspiruje jako w biznesie? Jakieś inspiracje biznesowe typu Steve Jobs?
Mm, nie. Moją największą inspiracją przede wszystkim są ci właściciele hoteli, których mamy na całym świecie, których biznesy są naprawdę bardzo różne. To jest tysiące zgłoszeń do naszych firm z pomysłami i informacjami, jak oni swój biznes realizują. To naprawdę jest bardzo inspirujące i, i twórcze.
Super. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.